Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Moto Doradca. No właśnie, dzisiaj pierwszego czerwca, Dzień Dziecka. Z tej okazji chciałem Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia, bo pamiętajcie o jednym. Bez względu jaki macie wiek, to każdy gdzieś tam w serduchu jest cały czas dzieckiem. No ale właśnie z dniem pierwszego czerwca też wchodzą pewne zmiany dla kierowców, szczególnie jeżeli chodzi o stację kontroli pojazdów i pozwolicie, że szerzej na ten temat powiem i od razu uprzedzę, na chwilę obecną z dniem pierwszego czerwca nie chodzi o podwyżki na stacjach kontroli pojazdów za badanie okresowe auta. Na to przyjdzie czas i o tym powiem jeszcze w drugiej części materiału, ale wchodzi pewna zmiana, która ma ułatwić życie kierowcom, o czym zaraz Wam powiem. Moment jeszcze dla partnera tego odcinka, porównywarki ubezpieczeniowej mubi, czyli strony, gdzie możecie przekalkulować sobie ubezpieczenie komunikacyjne. Jak szukacie najtańszego, to możecie wejść sobie w link, który macie w opisie tego filmu, przejrzeć sobie po parametrach waszego samochodu oferty, które oferują ubezpieczyciele, a właśnie korzystając z tego linku otrzymacie jeszcze zwrot w wysokości stu złotych po zakupie ubezpieczenia. I teraz po nowemu, jak już zakupicie to ubezpieczenie, otrzymacie link referencyjny, na podstawie którego możecie go przesyłać cioci, wujkowi czy chociażby znajomemu. Za każdą polecajkę teraz nie otrzymacie pięćdziesiąt złotych, a sto złotych i maksymalnie możecie mieć dwadzieścia takich polecajek, więc fajnie można sobie też do pensji dodatkowo w ten sposób dorobić. Więc jeszcze raz przypomnę, przechodząc w link, który macie w opisie, możecie skorzystać z promocji, a przy okazji też wspieracie mój kanał. Dobra, przejdźmy do tego, co zmienia się w badaniach okresowych pojazdów. piętnastego maja w Monitorze Polskim pod pozycją trzysta sześćdziesiąt dziewięć mamy zapisany komunikat ministra cyfryzacji z dnia trzynastego maja w sprawie określenia dnia wdrożenia rozwiązań technicznych umożliwiających jednostce upoważnionej do przeprowadzenia badań technicznych pojazdów zatrzymanie i zwrot dowodu rejestracyjnego w nawiasie pozwolenia czasowego. Pozwolicie, że przełożę to jakby na nasze, może mniej zawile sformułowane i bardziej wyjaśnione. Chodzi dokładnie o to, że jeżeli przejdziecie teraz na stację kontroli pojazdów, od dziś licząc i przykładowo diagnosta no, zacznie przyglądać się mocno waszemu autu i powie, wie pan co, będzie negatyw. Na chwilę obecną wyglądało to w ten sposób, czyli do pierwszego czerwca, że musieliście w momencie otrzymania negatywu fizycznie przekazać dowód rejestracyjny diagnoście, który dalej wysyłał go do starostwa, do Wydziału Komunikacji i później też trzeba było go odebrać. Procedura była no, dosyć zawiła i też zapewne w tym wszystkim trwała. Ale że mamy teraz dobę cyfryzacji, okazuje się, że od dnia dzisiejszego, dnia dzisiejszego, od dziś, najprościej mówiąc, będzie to działo się wszystko w formie wirtualnej, w formie cyfrowej, czyli zatrzymanie jak i zwrot będzie w formie cyfrowej i nie trzeba będzie jeździć do Wydziału Komunikacji w jedną i w drugą stronę.
Ot takie małe udogodnienie, jakbyście mieli, czego Wam nie życzę, otrzymać negatyw, to żebyście wiedzieli, jak teraz obecnie wygląda procedura. No dobra, to to, co się zmienia od dziś, od pierwszego czerwca, a co zatem z cenami przeglądów? To tutaj pragnę od razu uspokoić, żebyście też lekko odetchnęli, bo no, od dobrych kilku lat mówi się o tym, że ceny badań okresowych pojazdów powinny pójść w górę, bo one od prawie tam dwudziestu lat nie były urealniane i w internecie krążą dwie stawki. Jedna to czterysta dwadzieścia sześć złotych, a druga pięćset pięć. To są te nowe stawki, które obecnie przekładają się na zwykłe podstawowe badanie, które na chwilę obecną kosztuje dziewięćdziesiąt osiem złotych, jeżeli mówimy o aucie osobowym bez instalacji gazowej L P G, no bo z instalacją gazową L P G kosztuje sto sześćdziesiąt dwa złote, więc no podwyżka, umówmy się szczerze, sroga. I mam wrażenie, że to kolejna próba jakby sprawdzania tego, jak reaguje opinia publiczna i już nieraz Wam mówiłem o tym mechanizmie, że czasem coś trafia do mediów, no i jest oczekiwanie na reakcję. Jak nie ma żadnej reakcji, to dawać to na komisję i jedziemy z tematem. Jak jest reakcja, chodzi mi tutaj w domyśle negatywna, to nie, nie, my w żadnym wypadku czegoś takiego nie proponowaliśmy i tyle, to tam ktoś sobie wstępnie wyliczał, e, i to odłóżmy na bok. Więc tu pragnę Was uspokoić, że na sto procent nikt z góry nie bierze tych stawek pod uwagę. Druga sprawa, którą jeszcze raz pragnę przedstawić, bo też kilku diagnostów do mnie napisało po jednym z poprzednich materiałów, gdy mówiłem wyraźnie, że jakby diagności domagają się tych podwyżek. Nie, nie diagności się domagają podwyżek, bo diagności najczęściej są pracownikami stacji kontroli pojazdów, a najczęściej stowarzyszenia czy sami właściciele stacji kontroli pojazdów, bo jak jeden z diagnostów do mnie napisał: Waldek, prawda jest taka, że nawet mogą sobie zrobić podwyżkę do tysiąca złotych, ja i tak zapewne w swojej pensji zbyt dużej różnicy cenowej nie zauważę. Więc drodzy diagności, spokojnie, jakby temat prostuje. Jednak żeby tak różowo nie było, bo mówię, że takie kwoty nie wejdą w życie, więc najczęściej krakowskim targiem trzeba spotkać się gdzieś po środku i najczęściej wymienianą kwotą na chwilę obecną jest dokładnie dwieście czterdzieści sześć złotych i ta stawka, z tego co mi wiadomo, ma aprobatę Komisji Infrastruktury Senatu Rzeczpospolitej Polskiej i ma być na chwilę obecną procedowana. Oczywiście w zapisach też jest wyraźnie zaznaczone, że jest to spowodowane wzrostem kosztów prowadzenia działalności gospodarczej, wzrostem pensji minimalnej, no bo skoro diagnostom trzeba więcej zapłacić, to koszty prowadzenia działalności idą w górę, sprzęt jest zdecydowanie droższy, ale przypomnę jedno, bo w jednym z materiałów też o tym mówiłem, że jest wielce prawdopodobne, że ta podwyżka będzie również połączona z tym, że stacje kontroli pojazdu będą musiały zakupić za ponad dwadzieścia tysięcy euro specjalne urządzenie, już nie zwykły dymomierz za kilka tysięcy złotych, tylko specjalne urządzenie, które bardzo wnikliwie będzie analizowało emisję spalin naszego samochodu i bez problemu wy-, wyłapie, czy mamy katalizator, czy go nie mamy, czy mamy D P F A, czy go nie mamy, czy on jest zapchany, e, i tutaj te negatywy mogą się bardziej sypać, więc to będzie zasada kija i marchewki.
Jest to wielce prawdopodobne, że może wejść w tej formie, czyli na zasadzie spoko, dostaniecie podwyżki, ale musicie kupić taki sprzęt, chociaż teraz o tych urządzeniach mówi się trochę mniej. Zobaczymy, kto tutaj ma większą siłę przebicia w Sejmie, czy chociażby w Senacie w momencie procedowania tejże ustawy. Kiedy to może wejść w życie? Bardzo dużo mówi się na temat tego, żeby weszła ta zmiana od dnia pierwszego stycznia przyszłego roku. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I okej, ja jestem w stanie zrozumieć, że stacje kontroli pojazdów mają teraz pod górkę, bo te ceny badań okresowych nie są współmierne do tego, jakie są koszty prowadzenia działalności, że wszystko podrożało, że automatycznie pracownikom trzeba też więcej płacić, bo najniższa krajowa idzie w górę. Mówimy, że od nowego roku pójdzie o kolejne pięć procent, chociaż jedna z partii z tych bardziej po lewej stronie to nawet chciała osiem i pół procent w górę i wiadomo, że ma to wpływ też na wzrost prowadzenia kosztów działalności, za tym idzie też chociażby na inflację. Nie zmienia faktu, że uważam, że jednorazowa podwyżka z dziewięćdziesięciu ośmiu złotych na dwieście czterdzieści sześć złotych, blisko sto pięćdziesiąt procent, jest zdecydowanie za duża i uważam, że powinno być to robione w formie rewaloryzacji corocznej, tak jak jest najniższa pensja krajowa obliczana rok do roku, jeszcze rewaloryzowana raz w połowie roku, tak na dobrą sprawę tutaj też to powinno się odbywać w, tem, w tej formie. Oczywiście druga strona odpowie, ale dobra, to jest badanie tylko raz w roku, czym się tutaj przejmować, to nikt tego za bardzo nie zauważy. Wydaje mi się, że nie powinniśmy iść tą drogą. Więc jeszcze raz, zbierając w tym krótkim dzisiaj materiale wszystko w całość, jedna rzecz przy utracie <laughs> po-, pozytywnego badania technicznego, kiedy dostaniemy negatywa, będziemy mieli dowód zabierany od dziś w formie cyfrowej. No i druga sprawa, podwyżki cen na stacjach kontroli pojazdu na sto procent nas będą czekały, tym bardziej już będziemy lada moment już po wszystkich możliwych wyborach, więc e, widać, że będzie można teraz trochę bardziej skrzydła rozwinąć. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Hej!